Witajcie na kanale Magia i Książki. Ja jestem Gosia, dzisiaj przychodzę do Was z pudełkiem od Geek Gear Special Edition. W zasadzie nie wiem, jaka jest tematyka. Nie oglądałam filmów innych youtuberów, którzy otwierali to pudełko. Zawsze z wielką cierpliwością <laughs> czekam na moje pudełko, żeby się dowiedzieć, co jest w środku. No ale nie przedłużając, zajrzyjmy do niego. Ja jeszcze nie zaglądałam. Tak wygląda od góry. Pierwsze, co rzuca się, oczywiście koszulka. Więc sobie zobaczymy, cóż to na tej koszulce jest. Jest to koszulka z długim rękawem, z... Okej, jest to tabliczka czekolady, którą profesor Lupin dawał Harry'emu, żeby mu się lepiej funkcjonowało po ataku dementorów. Także mamy taką koszulkę. Czy ja wiem, nie jest to jakiś mój ulubiony wzór. Może być, ale bez szału. Zajrzyjmy dalej. Widzę tutaj przypinkę. Bardzo fajną przypinkę. Bardzo mi się podoba. Teraz ją wyjmę z folii, żeby było lepiej widać. Super jest, rewelacyjna. Zobaczcie. Po prostu wow. To jest przypinka ekstra. Super to wygląda. Bardzo mi przypomina, w zasadzie to jest to samo. Chodź do mnie. Mam tutaj maskę i to jest w zasadzie ta sama maska śmierciożercy, ale jest super. Bardzo mi się ta przypinka podoba. Naprawdę wygląda rewelacyjnie. Super. Dosyć ciężka jest i w sumie ma tylko jednego klipsa, ale nieważne, naprawdę super sprawa. Jest też różdżka, ale ją sobie zobaczymy na końcu. <laughs> Mamy coś takiego. To jest oczywiście taki smycz, na której zawiesza się imię pracownika sklepu. Sklepu ze słodyczami. Jest oczywiście czekoladowa żaba, ciasteczka, też są cukierki i jakieś tam inne słodkości. Nie wiem, będziecie widzieć. O, tak. Także to jest na smyczy. <laughs> No, śmieszny gadżet, śmieszny. Nie, żeby to był jakiś mój ulubiony gadżet, no bo w zasadzie Nie jest to coś, co mnie jakoś super rajcuje. Mamy takie pudełeczko owinięte porządnie. Zaraz zobaczymy, co to my tu mamy. Przepraszam za świsty, szelesty. Ok. Bump Rider. Czyli jest to oczywiście nasz autobus. Zaraz zobaczymy, co my tu mamy w środku. To jest chyba autobus. Rzeczywiście autobus. Wow! <laughs> Ale czad. Zobaczcie. Replika autobusu. Super. Jedyne zastrzeżenie, jakie mam co do tego, to te tutaj okna. Zobaczcie. To jest chyba jakiś papier i to odchodzi. Nie wygląda to za ładnie. No ale generalnie, jeżeli chodzi o replikę autobusu, wygląda super. Ja co prawda autobus mam. Autobus Lego. Fantastyczny autobus, od razu z figurkami, ze wszystkim. Także w zasadzie no nie umywa się ten do tego. No ale wiadomo, to jest Lego. To jest całkiem inna historia. Zdecydowanie Lego to jest <laughs> moja ulubiona zabawka. Ale generalnie fajnie, że jest taka replika. Jeżeli ktoś nie posiada właśnie takiego autobusu, to jest to coś fajnego do postawienia na półce. Ale idźmy dalej. Widzę koszulkę z krótkim rękawem, bo tu zazwyczaj są dwie koszulki. Granatową, też dla mojego męża. I co my tu mamy? Okej. Reveal your secrets. Czyli generalnie mamy wilkołaka, mamy tutaj, jak się nazywa? Mój mózg dzisiaj nie pracuje. Jelenia, psa i mamy też szczura. Czyli to są przedstawiciele mapy Huncwotów. <laughs> Jest oczywiście fazy księżyca, różdżki, stopy. Generalnie spoko koszulka, ale też, czy ja wiem, no nie jest to też mój ulubiony wzór, ale generalnie fajna. No tak, powiem Wam szczerze, że to pudełko jest słabe. Jak na razie nie ma tutaj nic takiego, co by mnie jakoś super zachwyciło. Czekajcie, wyjmę tę resztę rzeczy, które my tu mamy. Jest też zdrapka.
Różdżka. Ok. I zaraz zobaczymy, co my tutaj mamy. Zdrapka, zdrapka, zdrapka. Weźmy sobie, zdrapmy. Oczywiście jak zwykle nie mam czym. No win w każdym razie. Czyli nic nie wygrałam. Mamy obrazek tutaj. Zaraz zobaczymy, cóż to za obrazek. Fantastyczne bestie. Newt Scamander. To wygląda jak okładka książki. Przepraszam za światło odbijające się w folii. Całkiem fajnie to wygląda, aczkolwiek no, ja nigdy nie przepadałam za tymi obrazkami, dobrze o tym wiecie, jak mnie oglądacie, więc no to pudełko tym razem to jest takie trochę mech. <laughs> Nie do końca jest to moja bajka, nie do końca mi się podobają te rzeczy, no ale cóż, zobaczmy sobie różdżkę. Różdżka wygląda w taki sposób. To wygląda jakby jakaś roślina oplatała tą różdżkę. Taki zielony drut jakby i do tego są kamienie. Co my tu mamy? <laughs> Jest to śliwkowa różdżka Plum Wand. Driftwood jako wood, jako drewno, a w środku jest Floating Plum Rod. Unoszące się śliwki, coś tam. <laughs> Nie znam się na tym za bardzo. Ładnie wygląda, ale znów no nie do końca to jest coś, co jakoś tak specjalnie do mnie przemawia. Ale mamy nowy wzór tego, co jest w pudełku. Także wygląda to w ten sposób. Mamy informację, co jest. Zaraz zobaczymy. To jest pudełko Magiczne Stworzenia. Okej, w sumie to by się zgadzało. Koszulka, czyli to też czekoladowa koszulka z długim rękawem. Tak, czyli jest też obrazek. Różdżka. Jest też autobus. Jest to pracownika cukierni, <laughs> w sumie tak mówiąc po polsku. No i jest też maska czarownicy. A z drugiej strony mamy po prostu taką ulotkę. No generalnie, żeby nie skłamać, to to pudełko mi się nie podoba. <laughs> Koszulki są ok, ale bez szału. Ta koszulka nie jest zła. Ona bardzo fajnie wygląda. Podoba mi się to, że jest taka minimalistyczna, że jest białe na granatowym, więc wygląda to całkiem fajnie. Tak naprawdę najbardziej podoba mi się przypinka, bo jest naprawdę ładnie zrobiona i reprezentuje maskę, więc rzeczywiście wygląda to świetnie. Szczerze Wam powiem, że nawet no ciężko mi jest w ogóle mówić o tym pudełku, bo to nie są rzeczy, które ja bym u siebie chciała mieć. Różdżka jest ok. Też nie jest to coś nadzwyczajnego, co jakoś do mnie przemawia, ale nie jest najgorsza. Natomiast cała reszta... Autobus to jest fajny pomysł. Generalnie jako replika jest świetnie, dlatego że no, wszyscy chcielibyśmy mieć taki autobus, który nas zawiezie gdziekolwiek byśmy chcieli. Natomiast no, jego wykonanie pozostawia wiele do życzenia. No, ten papier tutaj odchodzi i nie wygląda to za ładnie. Fajniej by było, jakby ktoś po prostu te tutaj okienka pomalował na biało i zdecydowanie wyglądałoby to znacznie lepiej. Byłoby to coś fajnego, po prostu fajnego. Natomiast w tym wydaniu, no pod spodem jest po prostu fiolet, także można by było to po prostu pomalować na biało, więc fajna by była wtedy replika, ładniej by to wyglądało niż te białe elementy, ale generalnie sam pomysł jako autobusu, żeby był tutaj repliką, super. To jest akurat fajny pomysł, ale tak jak mówię, wykonanie już pozostawia wiele do życzenia. No, a tak poza tym to coś, co mi się podobało, nie podobało w ogóle. W zasadzie nie ma takiej rzeczy, która by mi się w ogóle nie podobała, bo każda z tych rzeczy może być użyteczna albo no, generalnie sobie postać na półce. Natomiast tak jak mówię, no nie ma tutaj nic takiego, co by mnie super mocno zachwyciło. A szkoda, bo poprzednie pudełko było o wiele lepsze, bardziej mi się podobało. Trochę czekałam na to pudełko, czekałam też trochę z nagrywaniem tego pudełka, bo Bo byłam chora, więc no szkoda, szkoda, że tak wyszło, jak wyszło. No trudno, nic już na to nie poradzimy. Pudełko jakie jest, takie jest. Dajcie znać, czy cokolwiek z tego pudełka Wam się podobało, czy też jest tak, jak ja odczuwam też, że tak nie do końca to pudełko wyszło, że nie do końca jest ono ciekawe. Może też z tego względu, że fantastyczne zwierzęta też nie są jakby moim ulubionym tematem w Harrym Potterze i może też dlatego nie do końca to do mnie przemawia. Aczkolwiek, no tak jak mówię, wydaje mi się, że mogłoby po prostu to być dużo ciekawsze. Także dajcie znać, co o tym myślicie. Dzięki Wam bardzo za uwagę. Przepraszam za to, że ten film jest taki trochę chaotyczny, ale jakoś tak no, ciężko mi było się tutaj zorganizować z tym pudełkiem. Niemniej jednak cieszę się, że tutaj jesteście, że mnie oglądacie. Dzięki za uwagę. Oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału, do klikania w dzwoneczek i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym filmie. Także trzymajcie się ciepło. Pa, pa.